Mhm.
Czy będąc na spacerze możemy się opalać, utrwalać naszą opaleniznę? Oczywiście. To jest przede wszystkim skierowane dla fanek kosmetyki naturalnej, kosmetyki, która nie zanieczyszcza naszego organizmu ani środowiska. Moim ulubionym i myślę najbardziej numer jeden wśród kosmetyki naturalnej jest produkt firmy Artesania Agave, hiszpańskiej firmy, gdzie kosmetyki są robione z sercem, z pasją i ręcznie, handmade. Jest to produkt, który zawiera w sobie, słuchajcie, macerat z marchewki, karoten, witamina A, olej z migdała słodkiego, 2, 3, olej kokosowy i awokado. Ale to nie wszystko. W tej synergii olejów roślinnych, cennych olejów znajduje się rumianek i lawenda. I ten oto produkt stosowany jest jako przygotowywacz skóry na opalanie. 2. Do opalania, bo ma filtr 20 i 3. Jest to produkt, który utrwala opaleniznę. Ja biorę go w okresie letnio-wiosennym zawsze i wszędzie. Będąc na spacerze, aplikuję i po prostu chroni mnie, opala, utrwala, nawilża. Także zachęcam, bo jest to produkt wyjątkowy. Można go kupić w naszym sklepie www.sklep.alchemiaurody.pl oraz w naszym salonie na ulicy Kopernika 32, lokal 6 w Warszawie. Pozdrawiam słonecznie.